Wiecie, jaka jest najlepsza rzecz w portalach randkowych? Fakt, że nie musicie doświadczać odrzucenia. Dlatego, że nawet jeżeli ktoś da nam swipe w lewo, to tego nie widać. I możemy sobie zawsze to wytłumaczyć tak, że po prostu nasz profil mu się nie wyświetlił, więc nawet nie miał okazji dać w prawo. Strach przed odrzuceniem jest głównym powodem, dla którego wolimy wystawiać się w internecie niż w prawdziwym świecie. I pewnie dlatego na YouTubie są tak popularne filmy, w których ktoś postanowił koncept z internetu przenieść do realnego świata. Dlatego dzisiaj obejrzymy sobie dwa filmy, w których zarówno chłopak, jak i dziewczyna oceniają tak jak na Tinderze, tylko że twarzą w twarz. Ciekawe, jakie będą różnice.
This is gonna be weird. This is gonna be real weird.
And here's like cardboard part where we put our shoes off.
Jesus fucking Christ.
To jest ten moment, kiedy zdajesz sobie sprawę z tego, w co się właśnie wpakowałeś.
This is really odd.
Begin.
Po minie tej dziewczyny można by stwierdzić, że by chciała, żeby dał jej w prawo, a z kolei jego mina mówi o tym, że chyba raczej daje jej w lewo. O nie, Boże, jaka smutna. To jest straszne. Bez uśmiechu? Uśmiech. O, bez uśmiechu. <laughs> O kurczę, ta miała minę, jakby mówiła, że kurde, stary, wybierz mnie, bo jak nie, to ci wpier... O nie, straszne. Ta nie wyglądała na zbyt szczęśliwą, że ją wybrał. Okej, lubi Azjatki. Moja teoria się potwierdza. A nie, jednak nie. Ej, co z nią było nie tak? O, kolejna Azjatka na tak. Jedna blond w lewo, jedna blond w prawo. Tak dla równowagi. Ale, o, patrzcie, idzie kolejna Azjatka. Ciekawe, co wybierze. Mówiłam, w prawo. Dobra, idź mała. <laughs> Ale patrzcie, jaki zadowolony z siebie.
If you would swipe left, which means no, on Anshul here, please leave.
O, patrzcie, teraz one mogą zrezygnować z niego, czyli jemu dać swipe w lewo. No w sumie ciekawa jestem, ile z nich wyjdzie. Obstawiajcie, bo ja obstawiam, że z tych 16 przynajmniej wyjdzie 5.
O nie! Prawie wszystkie Azjatki sobie poszły. Wychodzi na to, że one były w jego typie, a on w ich typie nie. Kurczę, czyli z 16 poszło sobie aż 10? No nieźle, czyli to aż 62% jakoś, tak? Dobra, teraz jest etap rozmowy i nie wiem, czy pamiętacie z poprzedniego eksperymentu, który oglądałam. Wtedy było 5 minut na rozmowę, w tej chwili jest 30 minut, czyli dużo lepiej, bo mniej więcej tyle wystarczy rzeczywiście, żeby na Tinderze ocenić, czy ktoś rzeczywiście jest spoko i czy warto iść z nim na randkę.
Nice to meet you.
Nice to meet you. I'm Emily.
Anshul.
Anshul?
Jasmine.
Anshul, nice to meet you.
Anshul.
It's like enchilada.
Anshul? Anshul? Jak enchilada? Bardziej jak anchois <laughs> niż enchilada.
Nice to meet you.
Nice to meet you, Catherine.
What's your name? Catherine.
I'm Gloria.
Gloria.
Yeah.
Anshul, nice to meet you.
Jasmine.
Jasmine.
Your name?
Anshul, nice to meet you.
Anshul.
What's your name?
Kathy, nice to meet you.
Kathy? Anshul, nice to meet you.
Nice to meet you, Anshul.
Zauważcie, jest to bardzo ciekawe, bo każda z dziewczyn, które zostały, reprezentuje zupełnie inny typ urody.
How's your weekend been? How have you been?
Good.
Very good. So,
Aha, okej. Jak Ci minął weekend? Dobrze. A, to dobrze.
would you spend 3 hours on the moon or 3 months in Europe?
To pytanie jest chyba głupsze niż te na rozmowach kwalifikacyjnych zdecydowanie. Jakby wiadomo, że zawsze jesteśmy w stanie lecieć sobie na urlop na inny kontynent, a no na Księżyc jakby nie zawsze.
3 months in Europe for sure.
3 months in Europe, really?
Yeah.
Serio, wycieczka na Księżyc jest mniej egzotyczna dla Amerykanów niż do Europy?
I like don't usually date, so I'm like, okay.
That's a good time. Really?
Yeah.
Wiesz, w sumie to nie chodzę na randki. Nigdy nie byłam, nigdy sam też nie pójdę. <laughs> Dobra wizytówka.
Well, okay.
Yeah, so this is like totally out of my comfort zone. I don't do this.
Wow.
So I'm like,
I feel very special.
Okej, czyli jakby chodzenie na randki jest wyjściem poza jej strefę komfortu, ale branie udziału w eksperymencie, który później obejrzy miliony osób na YouTubie, już nie.
That's good. Do you play any sports?
I used to be a swimmer, yeah.
This is like when I was 12.
Hold up, you had a blog when you were 12.
Like being back then.
That's insane.
<laughs> Słuchajcie, żyjemy w czasach, w których dwunastolatki mają milionowe kanały na YouTube czy na TikTok, ale ej, blog w wieku 12 lat, niesamowite!
I love Indian food. Sorry, just putting that out there.
Yeah. <laughs> No, I do too.
<laughs> I love it.
I love
Tak serio to nie znam nikogo, kto by nie lubił indyjskiego jedzenia. Kto nie lubi indyjskiego jedzenia, piszcie w komentarzach.
you never know if they're gonna like, yeah, if they're gonna leave or if it's gonna
what's gonna happen, like, yeah.
Co?
stay, and that's like both.
A dlaczego facet miałby wyjść w trakcie randki? O czym ty mówisz?
It was great meeting you.
Nice meeting you too.
Good seeing you. Awesome. Cool. It was great meeting you.
Thank you. It's nice to meet you.
Have a good one.
<laughs> Yes, you too.
Have a good one.
You too.
Have a good time.
You too.
Choose one person right now.
I w sumie to był bardzo ciekawy przekrój dziewczyn, bo podczas maczowania najbardziej podobały mu się dziewczyny z bardziej azjatycką urodą, mało ich zostało.
But, I mean, I feel like this is the part where the dating life goes into the real world, and how do you know?
Później w trakcie rozmowy najlepiej mu się rozmawiało z tymi z ciemnymi włosami. Ta blondynka w sumie wydawała się mega dziwna. I teraz jest czas wyboru. Ciekawe, kogo wybierze.
Hello again, hello.
Again.
O, proszę.
Nice to see you yet again, Jacqueline.
Dziewczyna, która wygląda jak Liv Tyler, wygrała.
Yeah. Cool.
Gratulacje, gratulacje.
So I had a really great time talking to you. I love the chance if you'd like to see me again sometime.
O, możecie razem świętować, jedząc chicken masala.
I'd love to take you on a date, maybe like next weekend. Let's do it.
<laughs> Yes, perfect.
Okay. Strange, strange. It's interesting to me that we do this all the time, and like I've definitely done this multiple times on my phone.
Tak naprawdę to nie robimy tego cały czas. Raczej rzadko widzimy kogoś twarzą w twarz i mówimy mu nara.
I feel like it's so different from dating in real life or even dating generally. It's generally takes a lot longer, a lot more talk, a lot more understanding. But this was like, oh, done in 5 seconds.
Dokładnie, dokładnie tak działa pierwsze wrażenie, które na szczęście później można zweryfikować rozmową. Ale w sumie nie powiedziałabym, żeby to był jakiś nowy koncept, który zawdzięczamy Tinderowi.
That's so strange. You can judge a whole person in 5 seconds.
Jakie 5 sekund, stary, gadałeś z nimi prawie 30 minut. Słuchajcie, zobaczyliśmy sobie teraz, jak to wygląda z perspektywy faceta, ale ponieważ pod moim ostatnim filmem z tej serii pojawiały się komentarze, że byłam trochę zbyt uszczypliwa i złośliwa w stosunku do tamtego faceta z tamtego eksperymentu, to weźmiemy sobie teraz pod lupę eksperyment z tej samej serii, w którym swajpowała dziewczyna i zobaczymy, jak to wygląda z jej perspektywy. Jak pewnie wiecie, dziewczyny częściej niż faceci dają swipe'y w lewo. Ciekawa jestem, czy taki sam case będzie w tym przypadku. W przypadku tamtego faceta, którego eksperyment oglądaliśmy przed chwilą, na 30 dziewczyn dał 14 swipe w lewo, czyli było to 46%.
What's your experience with online dating been like?
I just haven't taken it super seriously. I mean, I've gone on a couple dates, but it hasn't really amounted to anything. I look for someone who is trustworthy because that's something that I've had like some bad experiences with in the past.
Czyli doświadczenie bardzo podobne jak u 90% osób, które korzystają z aplikacji randkowych.
Hi. <laughs>
<laughs> Jak się spojrzała. O, to chyba nie świadczy o niczym dobrym. Boże, jaka ulga na jego twarzy, że to już po wszystkim. <laughs> Facet podchodzi, uśmiech. Dziewczyna, uśmiech. Dziewczyna w lewo, facet. <laughs> Jakie to jest przykre. O, widzieliście? Chłop żujący gumę przeszedł. O. Ej, dwóch pod rząd wysokich kolesi odrzuciła, patrzcie. Dziewczyno, a ty nie wiesz, że na Tinderze to tak nie działa? O, skubany chciał się prześlizgnąć. Oj, to nie była zadowolona mina.
So I was walking up to her and she did a very slight right swipe. So I was like, hell yeah, you know what, I'm going in, right? And then she goes, she does a left, and my heart just broke.
O nie. Ale to trochę tak, jakbyście przesuwali na Tinderze, wiecie, w prawo, ale jednak się zawahali i koniec końców dali w lewo. Jejku, wyglądał, jakby miał się popłakać za chwilkę.
There was no hesitation, there was no time.
Widzieliście ten uwodzicielski uśmiech?
Jak można było temu odmówić?
Time to deliberate. It was a complete just you need to get.
O nie, jego minę, jak zobaczył ten zdecydowany swipe w lewo. Ale ja serio myślę, że to po tamtym poprzednim zawadiackim, uwodzicielskim uśmiechu.
It's okay, would be the first time.
To trochę tak, jak się wchodzi na egzamin ustny z największym kujonem z roku. Niby coś wiesz, ale przy nim okazuje się, że nic nie wiesz.
I got the right swipe.
No cóż, kolesie wyglądające jak surferzy zawsze mają w życiu łatwiej. Kolejny chciał się prześlizgnąć. To jest. Kolejny zawadiacki uśmiech wygrał. O, i kolejna Azjata nie. O, ten miał taki całkiem cool look. Wiecie, z rękami w kieszeni. Wyglądał trochę tak, jakby mu nie zależało na tym, żeby przejść dalej.
She smiled, but then yeah, complete left. Didn't feel good per se, but I've been swiped left before on Tinder, so it's just like kind of like the same thing. It's not like too bad.
No nie, nie do końca się zgodzę, dlatego że na Tinderze nie musisz patrzeć prosto w oczy dziewczynie, która się do ciebie uśmiecha i mówi ci nie. O, wychodzi na to, że jednak Azjaci są w jej typie, tylko warunek jest jeden. Muszą wyglądać jak wyciągnięci żywcem z k-popowego boys bandu.
I feel bad.
Okej, czas na małą matematykę. Jak pamiętacie z poprzedniego filmu, tamten facet wybrał 16 dziewczyn z 30, a ta dziewczyna wybrała 13 facetów z 30, więc nie ma jakiejś super dużej różnicy. Natomiast ciekawa jestem, ilu facetów odejdzie, bo jak pamiętacie, od tamtego faceta odeszło chyba 10 dziewczyn na 16?
If you would swipe
Ojej, straszne.
leave now.
O nie, surfer sobie poszedł.
It's all good.
I koleś, który wygląda jak z Prison Breaka. I cool koleś z rękami w kieszeni. Mówiłam, że mu nie zależało.
I just wouldn't have anything to talk with her about.
I just wasn't really feeling it.
A skąd wiesz, że nie miałbyś o czym z nią rozmawiać?
Yeah.
No dobra, czyli z 13 maczy zostało jej 8, czyli miała 38% czynnik odrzuceń. Czyli zdecydowanie lepszy wynik niż tamten chłopak.
Part's over. They were like definitely some cuties.
Czyli prawie jak na prawdziwym Tinderze.
I'm excited. Meredith.
Nick, nice to meet you.
Nice to meet you, Nick. What's your name?
Okej, gość fajne ma imię, facet numer 3. Wyobraźcie sobie, że rodzi wam się trzeci syn, już nie macie pomysłu, jak go nazwać, więc nazywacie go facet numer 3.
I number three. Oh my God, I'm the one. So
O, dobry comeback, fajnie.
I'm Ryan.
nice to meet
Ryan wygląda jak bardzo poważny sprzedawca ubezpieczeń.
you, Ryan. Meredith. Nice to meet you. I really like your style.
Thank you. Meredith.
Nice to meet you too.
Cool.
So how you doing?
A little bit nervous.
Yeah.
<laughs> Cody, nice to meet you.
Cody, nice to meet you. I like your glasses.
Thank you.
Tell me about yourself.
To jest takie cute, jak Azjaci się denerwują. Nie wiem, czy wy też tak macie. Uważam, że to jest bardzo urocze, jak oni się denerwują, zwłaszcza właśnie w takich randkowych sytuacjach. To jest bardzo często u nich.
I'm so nervous. In my head, it's like blank, and all I could think about is like Lunchables, which is like...
To zupełnie tak jak ja! Tyle, że ja nie muszę się denerwować, żeby myśleć o jedzeniu.
This is weird.
Yeah, it's a little weird.
I like your hair a lot.
My hair color?
Your hair.
Lubię twoje włosy, ale wcale nie jestem robotem.
I feel like I'm pretty good at talking to people. And Oh, you're just gonna copy me like that?
Yeah? I've heard that's what makes people like you.
O, proszę bardzo. Naczytał się podręczników dla Puła i robi taktykę lustra.
This is out of my own will, so I'm actually really excited to be here.
What do you mean out of your own will? Like, did someone force you to be here?
Ej, zajebiste intro dla randce, no nie? W sumie to nie jestem tutaj z własnej woli. To znaczy, stary, o co ci chodzi, bo nie rozumiem. Ktoś ci zmusił, kazał ci tu przyjść? Mama ci kazała?
What do you do?
I sell my company to investors in Wall Street. The joke is I make <laughs> rich old white men richer.
We love that.
It's the entire job, you know?
Yeah. What do your tattoos mean?
I'll let you read it if you want.
This is only temporary.
I am like a
Ciekawe, czy to odniesienie do tatuażu, czy do relacji.
Right now I'm like an analytics intern. What do you do in your free time?
I like to read.
I like to read too.
Ojejku, ja też lubię czytać, pobierzmy się!
Like, let me see the other one.
We got a minute, Meredith.
What do you like to do?
I like watching soccer a lot.
So do you like Real Madrid or FC Barcelona?
Yes, that's my favorite team. No, that's definitely Madrid. That's my favorite team.
Boże, Real Madryt to takie klisze. Może Garbarni byś tak pokibicował.
Have you ever been to like the Manhattan Beach area? I know that's like Oh, that's my favorite.
Not really, no. You want to go to the beach sometime?
Chciałabyś kiedyś iść na plażę? Nie jestem robotem.
We could go sometime. I'm a hardcore like NorCal girl.
I also am a NorCal girl.
<laughs> Yeah. Oh my God, great.
Can I hug her? Is that a thing?
Yeah, we can hug each other.
Ej, a co z dystansem społecznym?
So nice to meet you. Thank you. It was nice
Robot nie dostał przytulaska, przykro mi. Biedaczek. <laughs> Wygląda, jakby myślała, wreszcie sobie poszedł.
I have made a decision. It's because I think that he's super cute.
Dobra. Czas wyboru.
And I like his eyes.
Ja myślę, że wybierze Azjatę. Zobaczycie.
Oh my God. <laughs>
Totalnie wybierze Azjatę.
Oh, we like the nice. Hi, good to see you again.
Azjata, na 100%.
So, yeah, I picked you. I liked you the most.
Wow.
<laughs>
Wybrała gościa robota? Serio? Zaczynam wątpić w swoje kompetencje.
I actually really like your eyes.
Okej, mnie właśnie oczy najbardziej przerażały. Gość ma taki trochę vibe jak Tyrell z Mr. Robot.
And I just thought it was really easy to talk to you, and I think that we would get along.
No dobra, z Siri też się całkiem dobrze gada, ale to nie znaczy, że chciałby się iść z nią na randkę.
I don't know if you want to like plan to hang
Yeah, I'm down for this.
Nie, nie chcę.
I mean, you can like get my number.
Let's do that.
Here, put your contact in.
I think she's really attractive. I'm happy to go out with her and see, if there's actually something there.
I'm just happy I did this. I mean, like, I met a cool person. Maybe that'll go into something. It's nice to have like a new person to hang out with.
Wiecie co, tak się zastanawiam, czy ten gość chociaż raz się uśmiechnął przez cały przebieg eksperymentu. Chyba dlatego ten wybór tak mnie zdziwił, bo on się w ogóle nie uśmiecha.
Like, just the men in general were really good guys, and I felt like lucky that I got the opportunity to talk to every one of them.
No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o te filmy i nie będzie tutaj jakichś bardzo szokujących wniosków. Nie było też jakichś super dużych dysproporcji, jeżeli chodzi o liczbę matchy. Wydaje mi się, że jednak trudniej było im swipe'ować w lewo kogoś, kto stał z nimi twarzą w twarz, utrzymywał kontakt wzrokowy i się uśmiechał. Potem też mieli większe szanse na złapanie kontaktu z drugą stroną, bo mieli aż 30 minut na rozmowę face to face. I wybór też był naprawdę spory ze względu na różnorodność osób, które brały udział w eksperymencie. Tak naprawdę każdy mógł tam znaleźć swój typ i wydaje mi się, że tak się właśnie stało. Życzę jak najbardziej szczęścia osobom, które się do siebie dopasowały. Jestem ciekawa, jak to się później potoczyło podczas pierwszej randki. Dajcie znać, co wy myślicie o tych eksperymentach, czy według Was były udane, czy też nie i jakie kolejne materiały powinnam wziąć pod lupę w kolejnych odcinkach z tej serii. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się już za tydzień. Pa!